Dzień dobry, ja nazywam się Maciej Szyszka i zapraszam wszystkich seniorów oraz osoby początkujące do wspólnych ćwiczeń gimnastycznych w domu. Przygotujcie sobie proszę karimatę oraz ręcznik pod głowę. Dzisiaj ćwiczenia na boku, w siadzie i na drugim boku. Nim przejdziemy do ćwiczeń, zapraszam Was do subskrypcji. W prawym dolnym rogu ekranu kliknij ikonkę subskrybuj i będziesz na bieżąco ze wszystkimi moimi nowymi filmami. Zapraszam Was również na mój profil facebookowy. Link do mojego Facebooka znajdziecie w opisie pod filmem. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wspierają moje przedsięwzięcie, mój kanał. Serdeczne dzięki. Motywujecie mnie tym samym do tego, aby pojawiały się to nowe odcinki, no bo widzę, że sprawia Wam to przyjemność, frajdę, no jesteście zadowoleni z naszych wspólnych ćwiczeń. Tyle pogadanki, tyle ogłoszeń. Zaczynamy jak zwykle od krótkiej rozgrzewki. Proszę, ruszamy. Zaczynamy. Krótka rozgrzewka, tradycyjnie. Drepcząc w miejscu, maszerujemy, unosząc kolana do góry, stopy od podłogi odrywamy i głęboko oddychamy. Przodem wznosząc ręce wdech, szeroko opuszczając długi wydech. Sześć razy. Wdech i wydech. Pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. I szeroko ręce zostaw. Dłonie ściskamy, mocno zamykamy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka. Dokładam, zginam. Środek, bok, zamknij, otwórz. Hop. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka, zginając na ramiona dłonie. Hop, bok, ramiona, otwieramy. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka, uwaga, ramiona przód, powtórz przód, ramiona przód, powtórz przód. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz i na zmianę. Bok, Hop, przód, bok, hop, przód, osiem, przód, siedem, hop, sześć, tak, pięć, przód, cztery, końcówka, trzy, wytrzymasz, dwa, aha, ostatni raz, prawo, dłonie na biodrach i krok odstawno-dostawny na prawą, na lewą, pojedynczy do boku, powtórzymy. Sześć, tak, pięć, tak, cztery, trzy, dwa, jeszcze raz i uważaj, krok podwójny na prawą i na lewą, podwójny prawa i lewa. Sześć, bok, pięć, bok, cztery, hop, trzy, bok, dwa, odstaw, dostaw, jeszcze raz, prawa i lewa i stabilnie stopy przyklejamy do podłogi, nogi lekko zginamy, krążenia bioder dokładamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, końcówka i na drugą stronę to samo. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, końcówka, super. Proste nogi mamy. Prawa ręka do tyłu krążenia, lewa, powtórz proszę prawą, hop na biodro wracam i lewą, osiem razy prawa, blisko ucha i lewa, siedem, druga, sześć, druga, pięć, dalej, cztery, jeszcze trzy, hop, dwa, hop, ostatni prawą i lewą, super. Barki cofamy i powolutku opuszczając brzuch wciągamy, lekko nogi zginamy. Spinamy łopatki, ściągamy i swobodnie ramiona opuszczamy. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz i dołóż do tego ręce, otwierając do przodu zamykamy. Cztery, przód, trzy, przód, dwa, tak, jeszcze raz, brawo. Proste plecy zostawiając, małe koła kręcimy do tyłu. Płynnym ruchem, małe koła do tyłu. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, końcówka, super. Proste plecy zostawiam, klatka otwarta, głowa wysoko. Rozkładamy karimatę i widzimy się na boku prawym. Proszę. Dobrze. Słuchajcie, przechodzimy do leżenia na boku prawym. Ręcznik z prawej strony układamy. Nogi zgięte, kolana do przodu. Prawa ręka pod głowę. Głowę opuszczamy, szyja swobodnie, luźno. Lewa ręka z przodu do podporu stabilizuje pozycję. I teraz kolano wznosimy i opuszczamy. Powtarzamy. Góra, powrót dziesięć razy. Hop, powrót. dziewięć, ciach. Tak, osiem, hop, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. Super. Dokładamy z wyprostem. Kolano do góry, piętę wypychamy, zginamy, opuszczamy. Osiem razy. Hop, góra, powrót, powtórz. Siedem. Góra, powrót, powtórz. Sześć. Tak. Opuszczamy. Pięć. Pięta do góry i wracamy. Cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz i zostaw prostą nogę w kolanie. Palce wysoko i krążenia do przodu. Płynnym ruchem kręcimy duże koła do przodu. Sześć razy. Przód, pięć, hop, cztery, przód, trzy, obszerne krążenia, dwa, Dokręcamy. Super. Nogę opuszczamy, palce do podłogi przyklejamy, lewa ręka wysoko, dużą ósemkę w powietrzu kręcimy. Duża ósemka. Wdech i wydech. Osiem. Wydech. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Dokręcamy. Ręka na biodro, bez podporu, lewa noga wysoko, palce do góry. Opuszczam, powtarzam. Dziesięć, góra. Dziewięć, góra. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz i nisko nad podłogą z wymachem do przodu i cofam. Powtarzam. Osiem, przód, siedem, sześć, przód, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. Brawo. Kolano do klatki blisko zginam i piętę wypycham. Proszę. Sześć, prosta, pięć, prosta, cztery, hop, trzy, hop, dwa, tak, jeszcze raz, super, z biodra nad głowę rękę wyciągamy i wzdłuż tułowia wracamy. Prosta noga, palce przyklejone do podłogi, a tu wyciągam, wyciągam i do podłogi sięgam. I spokojnie opuszczam. Osiem, siedem, sześć i wracamy. Pięć, opuszczamy. Cztery, trzy, dwa, jeszcze raz. Brawo. Powoli siadamy. Głowa do góry bez gwałtownych ruchów. Proste nogi do rozkroku szeroko. Paluchy do góry zadarte.
Mamy ręce. Plecy prostując, brzuch ciągamy, ręce wysoko sięgam, jak najwyżej wyciągając w powietrzu. Prawą i lewą. Sześć. Góra. Pięć. Druga. Cztery. Jeszcze. Trzy. W górę. Dwa. Lewa. Jeszcze raz. Super. Szeroko ręce i uwaga po przekątnej. Prawa ręka do paluchów lewej stopy. Otwieramy. Lewa ręka do prawej. Powtarzamy wdech i wydech. Hop. Tak. Osiem. Druga. Siedem. Druga. Sześć. Dalej. Pięć. Jeszcze. Cztery. Hop. Trzy. Hop. Dwa. Końcówka. Do lewej i prawej. Brawo. Prawa stopa zgięta. Stopę. Podeszwę stopy przyklejam do lewego uda. Kolano opuszczamy nisko i jak się uda teraz ze skłonem na lewą stronę. Lewą ręką sięgam do paluchów, prawą delikatnie opuszczam i bez pogłębiania, bez szarpania, bez ruchu chwilę wytrzymamy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Głowa góra. Super. Prawa noga wskos do boku. Lewą zginam. Stopa. Podeszwę stopy przyklejam do prawego uda. Lewe kolano opuszczamy. Nisko zostawiając kolano. Skłon do prawej nogi i wytrzymamy. Sięgamy. Lewą rękę opuszczam spokojnie. Oddycham. Bez ruchu wytrzymam. Cztery, trzy, dwa, jeden. Powoli głowa do góry. Stopy przyklejone, prawa do lewej. Pięty podciągamy blisko i uwaga, łokciami delikatnie rozpychając się, kolanka opuszczamy. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, końcówka, super. Na boku lewym, druga strona. Nogi zgięte zostawiamy. Przełóż sobie tylko ręcznik, proszę.
Lewa ręka pod głowę. Opa. Głowę opuszczam, kolana do przodu, prawa ręka w podporze. I teraz prawym kolanem zaczynając. Wysoko wznosimy i opuszczamy. dziesięć razy. Góra, powrót. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. Brawo. Dokładamy z wyprostem. Kolano, piętę wypycham, zginam, nogę opuszczam. osiem. Góra, powrót, super. siedem. Góra, powrót, dalej. sześć. Hop, tak, opuszczamy. pięć. Hop, tak i wracamy. cztery. Do góry. Mhm. trzy. Wysoko. Tak. Dwa. Góra. To jeszcze raz. I zostaw nogę prostą w kolanie. Palce w górę i do przodu krążenia. Szeroko. Duże koła kręcimy. Sześć razy. Hop. Pięć. Tak. Cztery. Przód. Trzy. Tak. Dwa. Aha. Dokręcamy. Prostą nogę na podłodze opuszczamy. Palce przyklejamy. Prawa ręka wysoko. Duże ósemki w powietrzu kręcąc. Wdech i wydech. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz dokręcamy. Ręka na biodro, bez podporu. Noga wysoko do góry. Noga zewnętrzna, palce wskazując na sufit. Wznosimy. dziesięć. Góra. dziewięć. Hop. osiem. Góra. siedem. Hop. sześć. pięć. cztery. trzy. Dwa. Jeszcze raz. I nisko teraz z wymachem do przodu. Przód, powrót, powtórz. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeszcze raz, super, kolano do klatki blisko, zginamy i mocno piętę wypychamy, zginamy i mocno piętę wypychamy, sześć, hop, pięć, tak, cztery, hop, trzy, tak, dwa, aha, jeszcze raz i nogę opuszczając przyklejam do podłogi, nie odrywając nogi od podłogi, ręka nad głowę, sięgam i spokojnie opuszczam. Proszę, wznosząc wdech, opuszczam, długi wydech. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. To jeszcze raz. Super. Powolutku wstajemy. Poprzez klęk podparty, bez gwałtownych ruchów, do wyprostu. Góra. Kończymy, wstajemy, stopy na szerokość ramion ustawiamy, barki cofając, łopatki ściągamy, klatka do przodu, brzuch wciągam, chwilę trzymam, ramiona opuszczam, długa szyja, głowa do góry. Mamy? To proste plecy zostawiając, ręce szeroko do boku i z rotacją. Opuszczamy kciuk i do góry wracamy. Palce szeroko. Opuszczam kciuk i do góry wracam. Sześć, hop, pięć, hop, cztery, tak, trzy, tak, dwa, aha, jeszcze raz, super, ręce za głowę, łokieć szeroko, skręcam do boku. Prawa, przód, lewa strona, cztery razy. Prawa, przód i lewa, trzy, druga, dwa, Druga. Jeszcze raz. I na lewą. Brawo. Szeroko ręce wracają, kciuk do góry i w równowadze na, lew-, na prawej nodze. Lewe kolano w górę dokładamy, chwilę trzymamy. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka, opuszczamy. Zmieniamy. Chwilę wytrzymamy. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka. Brawo. Ręce na biodra i powtarzam. Lewe kolano wysoko. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka. Dostaw. I jeszcze raz zmiana. Wytrzymaj. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Końcówka. Brawo. Lewą stopę chwytamy. Piętę do pośladka przyciągamy. Kolana razem, prawa ręka na biodro. Jak mocno się chwieje, to podeprzyj się proszę albo o ścianę, albo przytrzymaj się krzesła, oparcia krzesła, tak, żeby chwilę wytrzymać. Na prawej nodze, lewą piętę podciągając do pośladka. cztery, trzy, dwa, jeden. Dostawiamy. I jeszcze raz. Teraz druga noga. Chwilę trzymamy. Ręka na biodro, proste plecy, kolana wąsko. cztery, trzy, dwa, jeden. Końcówka. Super. W lekkim rozkroku, ręce wysoko, swobodnie opuszczając na wydechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. To jeszcze dwa. Ostatni raz góra. I za dzisiaj dziękuję. Boczki zrobione, kilka skłonów wykonaliśmy. Mam nadzieję, że teraz czujecie się dobrze i śmiało możemy ruszyć dalszą część naszego dnia, tygodnia do dzieła. Ja nazywam się Maciej Szyszka. Za dzisiaj Ci serdecznie dziękuję za wspólne ćwiczenia. Zapraszam jak zwykle do subskrypcji mojego kanału, na mój profil facebookowy. Link znajdziecie w opisie pod filmem oraz do wsparcia również mojego kanału, moich ćwiczeń. Serdeczne dzięki i do zobaczenia na kolejnych zajęciach. Pa!